Sobota tego ranka zaczęła się dla mnie z wyjątkowym blaskiem w oczach. Ledwo potrafiłem opanować emocje, kiedy patrzyłem na małe, niebieskie, aksamitne pudełko leżące na kuchennym stole. W środku nie było pierścionka zaręczynowego, jak wielu mogłoby przypuszczać, ale coś, co, jak wiedziałem, znaczyłoby dla Amandy jeszcze więcej – kluczyk do nowiutkiego samochodu. I to nie byle jakiego samochodu, lecz dokładnie takiego modelu, który zawsze zatrzymywał ją przed witrynami salonów, tego kompaktowego SUV-a w perłowym kolorze, od którego jej oczy rozświetlały się za każdym razem, gdy mijaliśmy taki na ulicy. 6 miesięcy planowałem ten moment. 6 miesięcy nadgodzin w biurze, przyjmowania dodatkowych projektów, odkładania każdego możliwego grosza. Moi przyjaciele myśleli, że zwariowałem, kiedy odmawiałem wyjść do barów i wspólnych wyjazdów, ale ja miałem jasno określony cel. Amanda na to zasługiwała. Tak naprawdę zasługiwała na o wiele więcej. W ciągu naszych ostatnich 2 lat razem była moją opoką, moją partnerką, moją najlepszą przyjaciółką. Kiedy w zeszłym roku straciłem ojca, to ona trzymała mnie za rękę podczas bezsennych nocy, to ona sprowadziła mnie z powrotem, gdy tonąłem w smutku. Plan był prosty i perfekcyjny. Powiedziałem jej, że muszę rano załatwić coś w biurze, niewinne kłamstewko, żeby zyskać trochę czasu. W rzeczywistości finalizowałem dokumenty samochodu i przygotowywałem niespodziankę. Mój przyjaciel Roberto, który pracował w salonie, przyozdobił pojazd ogromną czerwoną kokardą, zupełnie jak w filmach. Chciałem odebrać ją z domu koło południa, udając, że jedziemy na obiad do naszej ulubionej restauracji, ale po drodze zrobić mały objazd do salonu samochodowego. Wyobrażałem sobie jej minę, łzy wzruszenia, mocny uścisk. Nawet przygotowałem krótką przemowę o tym, jak stała się moją rodziną i jak bardzo pragnę budować z nią życie. Kiedy się ubierałem, starannie wybrałem jasno-niebieską koszulę, o której zawsze mówiła, że podkreśla kolor moich oczu. Użyłem perfum, które podarowała mi na urodziny, i po raz 10 sprawdziłem, czy pudełeczko z kluczykiem na pewno jest bezpieczne w kieszeni. Serce waliło mi jak oszalałe, mieszanka nerwów i ekscytacji sprawiała, że czułem się jak nastolatek przed pierwszym pocałunkiem. Spojrzałem na zegarek. Była 11:15. Za 45 minut miałem stanąć przed jej drzwiami, rozpoczynając dzień, który, byłem pewien, miał stać się jednym z najpiękniejszych we wspomnieniach nas obojga. Wziąłem kluczyki do mojego starego auta, tego sedana, który przejechał już ponad 200 tysięcy kilometrów i który wkrótce miał odejść na zasłużoną emeryturę, bo Amanda mogłaby mnie wozić, gdy zajdzie potrzeba. Uśmiechnąłem się na tę myśl.
Jechałem znanymi ulicami, nucąc pod nosem przy radiu, całkowicie nieświadomy tego, co miało się za chwilę wydarzyć. Ruch był lekki jak na sobotę, co uznałem za dobry znak. Wszystko sprzyjało temu, by ten dzień był idealny. Kiedy zaparkowałem przed jej blokiem, od razu zauważyłem coś dziwnego. Samochód Lukasa, jej byłego chłopaka, stał tuż przed wejściem. Żołądek lekko mi się ścisnął, ale szybko racjonalizowałem, że to tylko przypadek. Może teraz mieszka gdzieś w okolicy, może odwiedza kogoś z budynku. Amanda była od początku bardzo szczera. Ich związek skończył się ponad 3 lata temu, a ona całkowicie zamknęła ten rozdział. Byli ze sobą na studiach, ale jak mówiła, byli skrajnie różni i po prostu nie widzieli wspólnej przyszłości. Wszedłem po schodach na trzecie piętro, woląc nie czekać na powolną windę. Z każdym stopniem moja ekscytacja rosła. Wyobrażałem sobie resztę dnia. Po niespodziance samochodem moglibyśmy pojeździć trochę po mieście, zatrzymać się w jakimś ładnym miejscu na zdjęcia, a wieczorem zjeść kolację w wyjątkowej restauracji. Zrobiłem rezerwację w eleganckim lokalu, do którego zawsze chciała pójść, ale ja uważałem, że jest za drogi. Dzisiaj nie. Dziś nie było miejsca na oszczędzanie, dziś był dzień celebracji. Kiedy dotarłem do drzwi mieszkania 305, głęboko odetchnąłem, poprawiłem koszulę i zadzwoniłem, uśmiechnięty od ucha do ucha. Usłyszałem ruch w środku, pospieszne kroki, przytłumione głosy. Zdziwiło mnie to trochę. Amanda wiedziała, że przyjeżdżam, wysłałem jej wiadomość, że jestem w drodze. Dlaczego więc zwlekała? Drzwi w końcu się otworzyły, ale tylko nieznacznie. W progu stanęła ona i natychmiast zobaczyłem, że coś jest nie tak. Jej oczy były zapuchnięte, jakby długo płakała, a ona nie zaprosiła mnie do środka, jak robiła to zawsze. Cześć, kochanie, powiedziałem, starając się utrzymać wesoły ton mimo narastającego niepokoju. Gotowa na nasz specjalny obiad. Amanda odwróciła wzrok, niezdolna spojrzeć mi w oczy. Przygryzła dolną wargę, gest, który znałem aż za dobrze. Robiła tak tylko w chwilach skrajnego zdenerwowania. Właśnie o tym muszę z tobą porozmawiać. Możesz chwilę zaczekać. Jakieś 15 minut. Serce zabiło mi mocniej, ale tym razem z zupełnie innego powodu. Oczywiście, ale wszystko w porządku. Wyglądasz na przygnębioną.
Chcesz, żebym wszedł? Mogę zrobić ci herbatę, porozmawiamy o tym, co cię martwi. Pokręciła głową gwałtownie, nerwowo. Nie, nie, to że, słuchaj, możemy spotkać się w kawiarni na rogu. W tej, którą lubisz. Za 20 minut, dobrze. Tam na ciebie poczekam. Zanim zdążyłem odpowiedzieć lub zadać jakiekolwiek inne pytanie, ona delikatnie zamknęła drzwi. Stałem tam w korytarzu, kompletnie zdezorientowany, wpatrując się w drewniane drzwi, które zamknęły się tuż przede mną. Co się działo? Amanda nigdy wcześniej tak się wobec mnie nie zachowywała. Zawsze byliśmy wobec siebie tacy otwarci, tacy szczerzy. Jeśli coś było nie tak, dlaczego nie mogła mi tego powiedzieć od razu? Wtedy przypomniałem sobie jedną rzecz. Samochód Lukasa zaparkowany na dole. Mój żołądek się skręcił. Nie, to nie mogło być to, o czym pomyślałem. Amanda nigdy by mi tego nie zrobiła. Łączyło nas coś szczególnego, coś prawdziwego. Ale dlaczego więc nie pozwoliła mi wejść? Dlaczego jej oczy były czerwone? Dlaczego taka nagła potrzeba, żeby mnie stamtąd odesłać? Schodziłem po schodach powoli. Każdy stopień wydawał się ważyć tonę. W mojej głowie panował chaos, tworzyłem i odrzucałem kolejne teorie, próbując znaleźć racjonalne wyjaśnienie dziwnego zachowania Amandy. Gdy dotarłem na ulicę, upewniłem się, że samochód Lukasa nadal tam stoi. To nie była moja wyobraźnia, to nie była paranoja. To było prawdziwe. Spojrzałem w górę, na okna jej mieszkania na trzecim piętrze i zobaczyłem cień szybko odsuwający się od zasłony. Ktoś mnie obserwował. Wsiadłem do mojego samochodu i niemal automatycznie pojechałem do kawiarni na rogu. Niebieskie pudełeczko z kluczykiem do samochodu paliło mnie w kieszeni jak okrutne przypomnienie. Jak naiwny byłem, jak bardzo wierzyłem, że za Amandą buduję coś solidnego. Czy wszystko źle odczytałem? Czy ostatnie 2 lata były kłamstwem? Nie, to nie miało sensu. Nasz związek był dobry, był prawdziwy. Znałem Amandę. A przynajmniej tak mi się wydawało. W kawiarni zamówiłem podwójne espresso i usiadłem przy stoliku blisko okna, skąd mogłem widzieć ulicę. Obsesyjnie sprawdzałem telefon, jakby nagle miała pojawić się wiadomość, która wszystko wyjaśni. Nic. Minuty dłużyły się jak godziny. Wypiłem już całą kawę i zastanawiałem się nad zamówieniem kolejnej, gdy w końcu zobaczyłem ją idącą chodnikiem. Była przebrana, miała na sobie tę kwiecistą sukienkę, którą tak lubiłem, a makijaż miała poprawiony.
Gdybym nie wiedział, co się przed chwilą wydarzyło, pomyślałbym, że to po prostu kolejne nasze zwykłe spotkanie. Amanda weszła do kawiarni i od razu mnie zobaczyła. Podeszła do stolika niepewnym krokiem, jakby każdy ruch wymagał od niej ogromnego wysiłku. Usiadła naprzeciwko mnie i przez chwilę milczała, wpatrując się w swoje splecione dłonie na stole. Czekałem, dając jej czas, którego potrzebowała, chociaż każda sekunda tej ciszy była torturą. Lukas pojawił się dziś rano, zaczęła w końcu. Jej głos był cichy i drżący. Bez uprzedzenia, po prostu zadzwonił do drzwi i tam był. Nic nie powiedziałem, tylko skinąłem głową, dając znak, że słucham. Moje gardło było tak ściśnięte, że nie byłem pewien, czy w ogóle zdołam coś powiedzieć. Był w bardzo złym stanie, kontynuowała, mówiąc coraz szybciej, jakby musiała wyrzucić z siebie wszystko, zanim zabraknie jej odwagi. Stracił pracę 3 miesiące temu, jego mama jest bardzo chora, on ma depresję, płakał, mówił, że nie ma nikogo, że jestem jedyną osobą, do której może przyjść. Poczułem falę sprzecznych emocji. Z jednej strony szczere współczucie, z drugiej narastająca złość na to, jak ta sytuacja wyglądała, na poczucie, że zostałem zepchnięty na bok. I naprawdę uważasz, że to twoja odpowiedzialność rozwiązywać jego problemy? Zapytałem, starając się mówić spokojnie, choć nie mogłem całkiem ukryć bólu. Amanda, rozumiem współczucie, rozumiem chęć pomocy. Ale on jest twoim byłym. Ma rodzinę, ma innych znajomych. Dlaczego ty? Wreszcie podniosła na mnie wzrok, a w jej oczach zaczęły zbierać się łzy. Wiem, że to brzmi jak szaleństwo, wiem, ale nie widziałeś, w jakim był stanie. On jest naprawdę zdesperowany. I tak, jest moim ale to nie wymazuje lat, które spędziliśmy razem, wspomnień, które dzieliliśmy. Był kiedyś ważną częścią mojego życia. A ja? Pytanie zabrzmiało bardziej gorzko, niż zamierzałem. Ja jestem ważną częścią twojego życia teraz, Amanda. Albo przynajmniej tak myślałem. I gdzie ja jestem w tym wszystkim? Po prostu odesłałaś mnie, żeby zostać z nim. To nie tak, zaprotestowała. Jej głos podniósł się trochę. Nie odesłałam cię. Ja tylko potrzebowałam chwili, żeby to wszystko ogarnąć. On był w strasznym stanie, nie mogłam tak po prostu zamknąć mu drzwi przed nosem. Ale mnie mogłaś zamknąć przed nosem, odpowiedziałem, a ból w moim głosie był już niemożliwy do ukrycia. Nie pozwoliłaś mi wejść, nie pozwoliłaś być tam dla ciebie.
Zamiast tego postanowiłaś radzić sobie z tym sama. Z nim. Amanda zaczęła naprawdę płakać, łzy spływały po jej twarzy, którą próbowała ocierać dłonią. Przykro mi. Nie chciałam cię zranić. Ale on mnie teraz potrzebuje. Naprawdę nie ma nikogo innego. A potem wypowiedziała zdanie, które rozbrzmiało w mojej głowie jak pogrzebowy dzwon. Muszę być przy nim. Przynajmniej przez jakiś czas, dopóki się nie pozbiera. On potrzebuje mnie bardziej niż ty. Czułem się tak, jakbym dostał cios w brzuch. Pudełeczko w mojej kieszeni nigdy wcześniej nie wydawało się tak ciężkie, tak absurdalnie nie na miejscu. Przyszedłem tam, by dać jej kluczyki do samochodu, by pokazać, jak wiele dla mnie znaczy, by zrobić ważny krok w naszym związku. A ona stała przede mną i mówiła, że jej były chłopak potrzebuje jej bardziej niż ja. On potrzebuje cię bardziej niż ja, powtórzyłem, pozwalając, by te słowa zawisły między nami. Amanda, zdajesz sobie sprawę, co właśnie powiedziałaś. Wybierasz między mną a nim. I wybierasz jego kropka. To nie jest wybór. Upierała się, choć w jej głosie nie było już przekonania. Ja nikogo nie wybieram. Po prostu muszę pomóc przyjacielowi, który przechodzi trudny moment. Przyjacielowi, powiedziałem, nie potrafiąc ukryć sarkazmu. Byłemu chłopakowi, z którym mieszkałaś, z którym dzieliłaś całe życie. A ja jestem kim, Amanda? Kimś, kogo można odsunąć na bok, kiedy pojawia się coś albo ktoś ważniejszy. Pokręciła energicznie głową. Nie, to nie tak. Jesteś dla mnie ważny, wiesz o tym, ale to nie chodzi o ciebie ani o niego. Chodzi o zrobienie właściwej rzeczy, o bycie dobrą osobą. A co niby jest tą właściwą rzeczą? Zapytałem, a mój głos stawał się coraz chłodniejszy. Porzucenie obecnego związku, żeby opiekować się byłym, który nagle znikąd się pojawił. Amanda, to nie jest bycie dobrą osobą. To brak granic, brak świadomości, gdzie ty się kończysz, a gdzie zaczynają się problemy innych. Zapadła między nami ciężka cisza. Wokół nas kawiarnia tętniła życiem. Ludzie śmiali się, rozmawiali, żyli swoimi sprawami, podczas gdy moje życie zdawało się rozpadać na kawałki. Patrzyłem na Amandę, naprawdę patrzyłem i nagle zrozumiałem, że może wcale jej nie znałem tak dobrze, jak myślałem. Albo że się zmieniła. Albo, i to była najboleśniejsza możliwość, że nigdy tak naprawdę nie przestała kochać Lukasa. Jak długo? Zapytałem w końcu. Jak długo musisz go wspierać?
Spojrzała na mnie niepewnie. Nie wiem. Kilka tygodni. Może miesięcy. On potrzebuje wsparcia emocjonalnego, kogoś, kto pomoże mu szukać pracy, kto będzie przy nim, gdy będzie ciężko. A gdzie ja mam być przez te miesiące? Zapytałem, czując, jak mój głos zaczyna się łamać. Mam po prostu czekać, aż poświęcisz cały swój czas i emocje innemu mężczyźnie. Amanda, rozumiesz, że to wobec mnie nie jest fair. Wyciągnęła rękę w moją stronę, próbując chwycić moją, ale odsunąłem ją. Ból w jej oczach pogłębił się, ale nie mogłem znieść jej dotyku w tamtej chwili. Gdyby mnie dotknęła, mógłbym się złamać, mógłbym powiedzieć, że rozumiem, że poczekam. A w głębi serca wiedziałem, że to byłby początek końca dla mnie. Wiem, że to nie jest fair, powiedziała cicho. I wiem, że proszę o dużo. Ale proszę, spróbuj zrozumieć moją perspektywę. Gdyby chodziło o kogoś z mojej rodziny, zrozumiałbyś, prawda? Dlaczego więc jest inaczej, skoro to mój były? Naprawdę potrzebujesz ode mnie wyjaśnienia, dlaczego to jest inaczej? Zapytałem, nie dowierzając. Amanda, były partner to nie rodzina. Nie po 3 latach rozstania. A już szczególnie nie wtedy, gdy jesteś w poważnym związku z kimś innym. Granice istnieją z jakiegoś powodu. Wstałem nagle z krzesła, nie mogąc już dłużej siedzieć, nie mogąc na nią patrzeć bez uczucia miłości, wściekłości i głębokiego rozczarowania. Położyłem kilka banknotów na stole, więcej niż trzeba było, ale nie miało to znaczenia. Dokąd idziesz? Zapytała zaniepokojona, również wstając. Muszę pomyśleć, odpowiedziałem, mój głos brzmiał pewniej, niż się spodziewałem. Muszę to wszystko przetworzyć. Bo Amanda, to, o co mnie prosisz, nie jest drobnostką. Prosisz mnie o zaakceptowanie faktu, że ktoś inny jest dla ciebie ważniejszy niż ja. A ja nie wiem, czy potrafię to zaakceptować. To nie jest ważniejszy, próbowała tłumaczyć. Jej głos był teraz rozpaczliwy. To coś innego. To inne potrzeby. To odpowiedz mi na jedno, powiedziałem, odwracając się, by spojrzeć na nią po raz ostatni. Gdybym to ja był w kryzysie, gdybym stracił pracę, gdybym walczył z depresją, czy rzuciłabyś wszystko, żeby mi pomóc? Czy powiedziałabyś, że Lukas potrzebuje cię bardziej? Otworzyła usta, by odpowiedzieć, ale nie wydobył się z nich żaden dźwięk.
A w tej ciszy znalazłem swoją odpowiedź. Nie była to odpowiedź, której chciałem, nie była to odpowiedź, której się spodziewałem, ale była prawdą. A prawda w tamtej chwili bolała bardziej niż cokolwiek, co kiedykolwiek czułem. Wyszedłem z kawiarni, nie oglądając się, choć słyszałem, jak mnie woła. Niebieskie pudełeczko wciąż znajdowało się w mojej kieszeni, kluczyki do samochodu, który miał symbolizować naszą wspólną przyszłość. Gdy dotarłem do mojego starego, lecz niezawodnego auta, usiadłem za kierownicą i po prostu tam siedziałem, trzymając mocno kierownicę, próbując zrozumieć, co właśnie się wydarzyło. Wyjąłem pudełeczko z kieszeni i otworzyłem je, patrząc na srebrny kluczyk z brelokiem z logo marki samochodu. Wyobrażałem sobie, jak wkładam ten klucz do ręki Amandy, jak jej twarz rozjaśnia się radością i zaskoczeniem. A teraz, gdy na niego patrzyłem, czułem jedynie ogromną pustkę. 6 miesięcy planowania, oszczędzania, poświęceń, wszystko po to, by stworzyć moment, który nigdy się nie wydarzy. Przynajmniej nie w sposób, jaki sobie wymarzyłem. Mój telefon zawibrował. To była wiadomość od Amandy. Proszę, nie odchodź w ten sposób. Możemy jeszcze porozmawiać. Kocham cię. Wiesz, że cię kocham. Patrzyłem na tę wiadomość przez długi czas, zanim odpisałem. Kochać kogoś to stawiać go na pierwszym miejscu. Amanda. Nie być opcją na czas, kiedy inne sprawy zostaną rozwiązane. Potrzebuję czasu. Wyłączyłem telefon i jechałem bez celu. Po prostu musiałem się ruszać. Musiałem coś zrobić. Ostatecznie znalazłem się w salonie samochodowym, gdzie Roberto wciąż czekał, pewnie zastanawiając się, dlaczego nie pojawiłem się z Amandą. Samochód stał tam, piękny i nowy, z czerwono zawiązaną kokardą. No i jak, stary? Przywitał mnie Roberto szerokim uśmiechem, który zniknął natychmiast, gdy zobaczył moją twarz. Co się stało? Opowiedziałem mu wszystko, słowa wypływały ze mnie jak lawina, której nie mogłem zatrzymać. Kiedy skończyłem, milczał przez chwilę, po czym położył mi rękę na ramieniu. Stary, przykro mi. Co za gówniana sytuacja. Ale co zrobisz z samochodem? Spojrzałem na perłowego SUV-a, tak pięknego, tak idealnego, tak zupełnie bezużytecznego teraz. Nie wiem, Roberto. Szczerze, nie wiem. W kolejnych dniach Amanda próbowała kontaktować się ze mną wielokrotnie. Wiadomości, telefony, a nawet raz pojawiła się w mojej pracy. Każda rozmowa wyglądała tak samo. Ona upierała się, że przesadzam, że nie wybiera Lukasa nade mną, że to tylko tymczasowa faza. Ale dla mnie szkoda już była wyrządzona. Zaufanie, kiedy raz pęknie, jest prawie niemożliwe do odbudowania. Najbardziej bolała świadomość, że być może Amanda nigdy tak naprawdę nie zapomniała o Lukasie.
Może byłem tylko rozproszeniem, wygodnym schronieniem, dopóki on ponownie mnie potrzebował. Ta myśl drążyła mnie od środka, sprawiając, że kwestionowałem każdą szczęśliwą chwilę, którą razem przeżyliśmy, każde kocham cię, które sobie wyznaliśmy. Ostatecznie podjąłem decyzję dotyczącą samochodu. Zostawiłem go, ale nie jako przypomnienie o nieudanej niespodziance. Zamiast tego stał się symbolem nowego początku dla mnie samego. Jeśli Amanda nie potrafiła docenić tego gestu, to ja sam wykorzystam ten samochód jako deklarację, że jestem coś wart, że zasługuję na inwestowanie we własne szczęście. Jeśli chodzi o nasz związek, nigdy nie wrócił do dawnej formy. Amanda dalej pomagała Lucasowi i choć upierała się, że to tylko przyjaźń, emocjonalna bliskość, którą z nim dzieliła, tworzyła między nami dystans nie do pokonania. Kilka miesięcy później w końcu odbyliśmy rozmowę, której oboje wiedzieliśmy, że nie da się dłużej unikać. Rozstaliśmy się, nie krzycząc na siebie ani nie oskarżając, ale z cichym i głębokim smutkiem. Lata później, kiedy wracam myślami do tamtych wydarzeń, wciąż zastanawiam się, co by było, gdyby podjęła inną decyzję tamtego dnia. Ale nauczyłem się też ważnej lekcji. W prawdziwym związku nigdy nie powinieneś czuć, że musisz konkurować o uczucie i uwagę partnera. A ktoś, kto stawia byłego ponad tobą, bez względu na okoliczności, pokazuje, jakie naprawdę ma priorytety.